Kiedy dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą. Słyszałem takie świadectwo, że kiedy do jednego brata Pan Bóg położył na serce, on miał dwie krowy. I Pan Bóg mu położył na serce, żeby jedną krowę odprowadził do sąsiedniej wioski, bo tam są biedni ludzie, którzy nie mają co jeść. A krowa da mleko i będą mieli. A on tak przeżywa to wszystko i myśli sobie, taka zima, mróz taki, no jak on to poprowadzi tą krowę ze tej stajni. Ale Duch Święty do niego tak mocno i on zabiera tą krowę. Zabiera tą krowę, ale taki mróz był, że wziął jeszcze tam z tej stajni, wyciągnął czy z obory kufajkę i przykrył tą krowę tą kufajką, żeby ona nie zmarzła. Tak zatroszczył się o nią. Jedną zostawił w domu i tą drugą bierze i prowadzi. I prowadzi przez wioskę i spotyka brata, a ten brat mówi, a ty gdzie z tą krową? No idę, bo Pan Bóg położył mi, żebym zaniósł tam, właśnie zaprowadził tą krowę do tej rodziny, bo ona taka biedna. Ten brat, o, niech cię Bóg błogosławi. I idzie dalej. Idzie dalej, kogoś znowu spotkał, znowu tam pochwalił się i doprowadził tą krowę do tego brata, podarował jemu tą krowę i wraca z powrotem. Wraca z powrotem, gdzieś tam siostra jego jakaś spotkała, która bardzo dużo informacji przekazuje dalej, nie? No bywa tak, że czasami gdzieś tam jedno usłyszy i zaraz. I mówi, a ty gdzie byłeś tak wcześnie, mówi, chodziłeś? A on mówi, wiesz, Pan Bóg mnie tak pobudził, żebym zaprowadził tam krowę, bo tam taka ona, oj, chwała Bogu. No i ona później tam siostrom przekazała to tak, że rozniosło się to i tak dalej. I ten brat później już tak jakby czas mijał, zapomniał o tym, ale przychodzi moment, kiedy śni mu się sen, że on staje przed Bożym obliczem, księga życia otwarta i anioł pokazuje jemu jego uczynki, a on tak patrzy, czyta, czyta, mówi, a gdzie krowa? Do tego anioła. On to we śnie wszystko. A gdzie krowa jest? A anioł do niego mówi, tam jakby przerzucił jedną stronę i jest, ale tak Słowo Boże mówi, kiedy dałeś coś, nie trąb przed sobą, gdyż otrzymałeś już zapłatę swoją. Ale co dziwne, patrzy następny punkt, kufajka, którą zapomniał wziąć z powrotem z tej krowy i on nikomu o tej kufajce nie powiedział i tam napisane, kufajka podarowana wraz z tą krową. I on później się przebudził i zrozumiał, że właśnie tak jak jest napisane, tak i będzie. Dlatego, że Słowo Boże, ono jest wierne. Chwała Bogu.